Dziś zamierzam zbadać ukryte tunele w poszukiwaniu aksolotli i innych niezwykłych stworzeń. Ale to będzie trochę straszne, bo te tunele są pełne niebezpiecznych zwierząt, w tym aligatorów, węży, żółwi sępiastych i mnóstwa pająków. Więc będziemy musieli być bardzo ostrożni. W tym filmie przeszukam 4 tunele zamieszkałe przez różne gatunki zwierząt. Zaczniemy od tych dwóch, o których mówią, że mieszkają tam aksolotle. Szczerze mówiąc, trochę się boję tam wejść. Wiele znaków ostrzega mnie, by nie wchodzić i informuje o zagrożeniach w środku. Aby znaleźć aksolotle, musimy zmierzyć się z lękami. To dopiero pierwszy tunel. Im dalej pójdziemy, tym tunele będą straszniejsze. Zacznijmy więc eksplorację. Szybko natknąłem się na wiele pająków i pożałowałem nagrywania tego filmu. Wkrótce potem natknąłem się na pierwsze zwierzę. Co to jest? Patrzcie, tam jest ogromny rak albo coś podobnego. Spróbujmy go złapać. O rany, zobaczcie to. To chyba krewetka. Są bardzo rzadkie. Nigdy ich nie łapiemy. Zobaczcie, jakie ma duże szczypce. To niesamowite. Skoro to pierwsze znalezione zwierzę, nie wyobrażam sobie, co jeszcze odkryjemy. Wszystkie fajne zwierzęta, które złapiemy, zatrzymamy. Wrzućmy go do pojemnika i eksplorujmy dalej. Im głębiej wchodziłem do tunelu, tym robiło się coraz bardziej niebezpiecznie i zacząłem słyszeć odgłosy zwierząt. Co to było? To brzmiało jak aligator. O nie. Ale czekaj, spójrz tam. Jest tam mały żółwik. Zapomnijcie o aligatorze, znaleźliśmy małego żółwia.
Czy nie powinniśmy odejść, zanim aligator nas zaatakuje?
Może, ale teraz łapiemy świetne zwierzęta, więc chciałbym jeszcze zostać. Nie martw się, słyszałem, że jeśli natkniesz się na aligatora, wystarczy biec zygzakiem i nie będzie w stanie cię złapać.
Jak mamy to zrobić w tunelu?
Tak, więc to zdecydowanie nie był dobry pomysł, ale postanowiliśmy wejść głębiej do tunelu i wszystko się opłaciło, bo w końcu znaleźliśmy naszego pierwszego aksolotla. Nie wierzę, patrz, znalazłem małego aksolotla właśnie tutaj. Chodź tu, maluszku. O rany, jest taki malutki. To nasz pierwszy aksolotl w filmie, choć to tylko młody. Szukamy większych, ale ten też jest świetny. Chyba widzę kolejnego. Chodź tu, maluszku. O rany. Ciekawostka, to nie aksolotle, choć wyglądają identycznie. To młode salamandry tygrysie. Ostatecznie zamienią się w jaszczurki. Może uda nam się znaleźć jakieś w tunelu, jeśli będziemy mieli szczęście. Musimy je włożyć do pojemnika i iść dalej. Im głębiej wchodziłem do tunelu, tym było straszniej, ale znalazłem też wiele ryb. Zobaczcie to, chłopaki. Złapaliśmy coś. Wygląda na pierwszą rybę w tym filmie. To się nazywa piskosz amurski. Wygląda zupełnie jak węgorz, a te ryby są naprawdę dość rzadkie. Nigdy ich nie łapiemy. Więc to naprawdę super, że właśnie jedną znaleźliśmy w tunelu.
O, widzę kolejną rybę. Do siatki. Wow, co to u licha jest? O rany, ta ryba wygląda niesamowicie, ludzie. Ta ryba to słonionos Petersa, nazwana tak ze względu na bardzo długi nos. Zdaje się, że im głębiej jesteśmy w tunelu, tym dziwniejsze stają się zwierzęta. Wkładamy tego gościa do pojemnika i idziemy dalej. O kurcze, co to jest? Tu jest coś dużego. To duży głowacz, chłopaki. Spójrzcie, nie wierzę. To największe zwierzę, jakie dotąd znaleźliśmy. To, co jest naprawdę fajne w tych stworzeniach, to fakt, że są całkowicie wodne. Jednak mają tutaj takie małe nóżki, które pomagają im chodzić po lądzie. Wow, to naprawdę niesamowite, chłopaki. Niezwykłe znalezisko, ale nadal szukamy aksolotli. Kontynuowałem poszukiwania i głębiej w tunelu znalazłem to, czego szukałem. O rany, patrzcie, tam jest ogromny aksolotl. Spójrzcie na to, to zdecydowanie największy aksolotl, jakiego do tej pory znaleźliśmy. Chwileczkę, widzę jeszcze jednego. Niemożliwe, są dwa obok siebie. Te okazy są duże. Zgaduję, że wkrótce zamienią się w salamandry. Ale na razie to te urocze małe aksolotle. Nie wierzę, patrzcie, jest kolejny. Słuchajcie, w tej okolicy jest tyle aksolotli. To już trzy pod rząd. Ale to nic, bo później w filmie chcemy umieścić pułapkę na ryby przy wejściu do tunelu. Kto wie, ile wtedy złapiemy? Ale na razie chodźmy dalej i eksplorujmy tunel, żeby zobaczyć, co jeszcze uda nam się znaleźć. O, patrz tam! Coś się rusza w wodzie. To krab? Zobacz. Znaleźliśmy ogromnego żółtego kraba. Ludzie, to niesamowite. Jeszcze nigdy takiego nie złapaliśmy. Wiecie, co to jest? Napiszcie w komentarzach. Jak widać, próbuje mnie uszczypnąć tym dużym szczypcem. To jest super. Na pewno zatrzymamy tego gościa. Nie spodziewałem się go w tunelu. Teraz jesteśmy mniej więcej w połowie tunelu i nie ma żadnego śladu aligatora. Przypomniałem sobie, że za tym tunelem jest kolejny tunel. Jest szansa, że tam jest, co niedobrze, bo to nasz kolejny tunel do eksploracji. O, widzę następną rybę. Wygląda jak rozdymka, ludzie. To niesamowite. To się nazywa rozdymka garbata i jest jedną z najrzadszych rozdymek, jakie można znaleźć. Właśnie dlatego jesteśmy teraz w ukrytych tunelach, bo to tam można znaleźć najrzadsze ryby. Im dalej wchodziliśmy w tunel, tym więcej ryb zaczynałem znajdować na każdym kroku. Nie do wiary, ludzie. Spójrzcie na to. Złapaliśmy plamiaka. Jest całkiem spory. W tym tunelu jest mnóstwo ryb. Oto kolejna. O rany. Co się stało? Wygląda na to, że coś zaatakowało tę rybę, coś odgryzło jej ogon. To pewnie znaczy, że jest tu coś agresywnego, więc musimy uważać. Mając to na uwadze, ostrożnie posuwałem się głębiej w tunel, kiedy natknąłem się na najstraszniejsze zwierzę do tej pory. Czekaj, czekaj, nie ruszaj się. Chyba widzę węża. Spójrz. O rany, to źle. Jesteśmy głęboko w tunelu. Jeśli ten wąż jest jadowity, trudno będzie się oddalić. Nie lubię węży. Zwykle jadowite węże mają trójkątną głowę, a ten jej nie ma. Myślę, że to po prostu wąż wodny, co jest dobrą wiadomością. One nie są jadowite, ale on zdecydowanie mógł być tym, który zaatakował tę rybę. Musimy go złapać i usunąć, zanim zje wszystkie pozostałe. O rany, nie podoba mi się to. Dobrze, jesteśmy przyjaciółmi. Nie gryź mnie. O nie, idzie do mojej ręki. Nie rób tego.
Jeśli znacie się na wężach, napiszcie w komentarzu, jaki to gatunek i czy powinienem go trzymać. Pójdę i wypuszczę tego gościa na końcu tunelu. W ten sposób nie będziemy musieli się martwić, że zaatakuje nas albo inne ryby. Kiedy szedłem dalej, woda w tunelu robiła się naprawdę mętna, przez co było bardzo trudno cokolwiek znaleźć. Więc zacząłem łapać na chybił trafił i w końcu złapałem kolejne zwierzę. O, mamy coś! Wygląda na to, że to kolejny mały żółw, ale ten różni się od pierwszego. To jest żółw miękkoskóry i widać, skąd wzięła się ta nazwa. W odróżnieniu od innych żółwi, ich miękkie skorupy ułatwiają maskowanie się w błocie, co właśnie robił. Zebrałem jeszcze kilka sieci i kiedy nic nie mogłem znaleźć, nagle to się stało. Spójrzcie, co właśnie złapaliśmy. Ten rak jest pomarańczowy. Jest dosłownie w tym samym kolorze, co ten krab, którego złapaliśmy wcześniej. I tak jak krab, też próbuje mnie uszczypnąć. O, tak! Proszę bardzo, udało mu się, to nie jest zbyt miłe. Ten tunel jest coraz bardziej błotnisty, ale nadal spotykamy wiele niesamowitych zwierząt. Idziemy dalej. W tej chwili coś zauważyłem i nie mogłem uwierzyć oczom. To była salamandra tygrysia, której szukałem od bardzo dawna, ale ta była wyjątkowa. Ta salamandra tygrysia wciąż ma skrzela z okresu bycia aksolotlem. On właśnie zmienia się z aksolotla w salamandrę. Nigdy tego wcześniej nie widziałem. To naprawdę rzadkie. Patrzcie, jaki jest duży. Niesamowite. Ponieważ jest taki duży, zgaduję, że zostało mu tylko kilka dni bycia wodnym stworzeniem, a potem będzie już żył całkowicie na lądzie. Nie wierzę, że go znaleźliśmy. To niesamowite. To był koniec pierwszego tunelu i znaleźliśmy tam tyle niesamowitych stworzeń, ale teraz czas zbadać drugi tunel. Mam tylko nadzieję, że nie spotkamy aligatora. Ostrożnie wszedłem, nie było śladów aligatora. Ale im dalej się posuwamy, to się zmieni. O, coś widzę. Co to jest? O, mamy to. Co to u licha jest, ludzie? O rany. Wygląda jak jakiś węgorz, ale nie mam pojęcia, co to jest. O, jakie to dziwne w dotyku, ludzie. Właśnie złapaliśmy coś szalonego. Nie wiem, co to jest. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. Pierwsze znalezisko w drugim tunelu. Teraz trochę się boję tu być. Jest tu bardzo ciemno. Nic nie widzę. Chyba jest tu aligator. Musimy uważać. O, coś widzę. Co to było? Niemożliwe. Patrzcie, kolejny słonionos. To świetne. To już drugi, którego znaleźliśmy w tym filmie.
Bobby, coś jest za tobą.
Alligator? O rany, co to? To chyba kolejny krab, ale czerwony. Zapomnijcie o słonionosie. Właśnie znaleźliśmy coś o wiele fajniejszego. To ogromny krab, taki jak ten żółty. Jednak ten jest czerwony. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. To niesamowite. Zobaczmy, czy jest milszy niż ten żółty. Proszę, nie szczyp mnie. O rany. Próbuje mnie uszczypnąć. Nie wiem, co to za krab, ale jest niesamowity. Do tej pory w tym tunelu są zwariowane stworzenia.
Więc chodźmy dalej, żeby zobaczyć, co jeszcze możemy znaleźć. Podczas gdy wchodziłem głębiej w tunel, natrafiłem na najrzadsze zwierzę, jakie do tej pory widziałem. Czy to jest to, o czym myślę? O rany, on ucieka. Spójrzcie, ludzie, to salamandra albinos. Nie wierzę, ludzie. To musi być naprawdę rzadkie. Widziałem już wiele salamander tygrysich, ale nigdy salamandry albinosa. Jak widać, nie ma skrzeli, więc całkowicie stał się jaszczurką. Jest taki uroczy, ludzie. Nie mogę w to uwierzyć. To jest najfajniejsza rzecz, jaką do tej pory znaleźliśmy. O mój Boże. Dobra, tu na pewno jest aligator, ale skoro znajdujemy takie zwierzęta, musimy iść dalej. Och, to chyba nie był dobry pomysł. A może jednak, bo zaraz znalazłem więcej aksolotli. O, są dwa. O mój Boże. Wskakuj do sieci. Jest jeden i jest drugi. O mój Boże. Ten tunel jest dosłownie pełen tych gości, ale przed nami jeszcze długa droga, więc kto wie, ile jeszcze ich znajdziemy. O, zobacz tam na dół. O mój Boże, jest tam kolejna olbrzymia salamandra, nawet większa niż ta pierwsza, którą złapaliśmy. Znaleźliśmy kolejną salamandrę ze skrzelami, pewnie jest spokrewniona z pierwszą, którą złapaliśmy. To jest naprawdę szalone. To, co będzie naprawdę fajne w trzymaniu tych stworzeń jako zwierząt domowych, to fakt, że dosłownie zobaczymy, jak przechodzą z życia w wodzie do życia na lądzie. Jak widać, w tunelu było wiele rzadkich zwierząt. Ale nie wiedziałem jeszcze, że coś wkrótce powstrzyma nas przed dalszym eksplorowaniem tunelu. O, okej. Wygląda na to, że to się zbliża. Myślę, że to widzę. Biegnij, ruszaj się. Cóż, to było przerażające. Nie wiem, jak duży był ten aligator, ale sądząc po tym, jak głośno warczał, to na pewno nie był młody osobnik. To naprawdę kiepsko. Wiem na pewno, że jest tam jeszcze mnóstwo aksolotli, więc zamierzam ustawić pułapkę na ryby przy wejściu do tunelu. Mamy nadzieję złapać resztę. Okej, mamy to, chłopaki. Zostawimy to tu na chwilę i sprawdzimy na końcu filmu. Teraz idziemy do kolejnego tunelu, by zobaczyć, co jeszcze znajdziemy. Trochę się boję tu wchodzić, chłopaki, a to dlatego, że wcześniej znaleźliśmy tu mnóstwo niebezpiecznych zwierząt, w tym węże, ogromne żółwie i tak, jeszcze więcej aligatorów. Ale to nas nie powstrzyma, bo znaleźliśmy tu sporo rzadkich ryb. Zacznijmy eksplorację. Wchodząc do tunelu, od razu zauważyłem mnóstwo pająków i sporo ryb. O rany, co to jest? Patrzcie, tu jest ryba. Zobaczmy, czy uda się ją złapać. Do siatki. Spójrzcie na to, ludzie. Mamy tu suma, ale nie wiem, jaki to gatunek. Chyba jeszcze takiego nie złapaliśmy. To świetne. Pierwsza ryba w tym tunelu i jest bardzo rzadka. Włóżmy ją do pojemnika i idziemy dalej. O rany, chyba widzę małego żółwia. Spójrz tutaj, w tej szczelinie. Ledwo wystaje. O rany, mamy go. Niesamowite. Właśnie znaleźliśmy tu małego żółwia. Wygląda dokładnie tak jak ten, którego znaleźliśmy wcześniej w filmie. Tylko wydaje mi się, że ten jest trochę mniejszy. Był właśnie w tej szczelinie. Może jest ich więcej, ale boję się tam wsadzać rękę. Może być tam wszystko. O rany, co to? Czuję coś. Myślę, że to kolejny żółw. Mam go. Nie mogę w to uwierzyć. Właśnie znaleźliśmy dwa małe żółwie. To może oznaczać, że w tym tunelu jest cała rodzina. Musimy więc uważać na kolejne.
Gdy zagłębiałem się w tunel, natknąłem się na miejsce, które robi się znacznie głębsze. I to właśnie tutaj wcześniej znajdowaliśmy ogromne żółwie, a nawet aligatory. Musimy więc być wyjątkowo ostrożni. Słuchajcie, jest tu mnóstwo ogromnych ryb. Tuż pode mną jest jedna naprawdę wielka. Zobaczmy, czy uda się ją złapać. Wskakuj do siatki, kolego. Mamy go. Myślę, że to miastuga. Jeśli pamiętacie, wcześniej w tym filmie złapaliśmy kilka, ale były dużo mniejsze od tego gościa. To dosłownie największy, jakiego kiedykolwiek widziałem. Im głębiej w tunel, tym ryby są dziwniejsze, a przed nami wiele do odkrycia. Pamiętajcie, mamy pułapkę na aksolotla, sprawdzimy ją później w filmie. Na razie widzę tu więcej ryb. Więc włóżmy tego gościa do pojemnika i idźmy dalej. O, mamy tutaj dużą rybę. Wygląda na jakiegoś suma. No dalej do siatki, mamy go. Nie do wiary, ludzie, to chyba sum żyrafowy. O rany. Spokojnie, kolego. Nazywają je sumami żyrafowymi przez piękny wzór, który przypomina żyrafę. Co za piękna ryba. To chyba moje ulubione znalezisko. Ale na tym się nie skończyło, bo zaraz potem znalazłem kolejną dużą rybę. Co to jest? Do siatki. O, myślę, że to ogromna pielęgnica managuańska. Zobaczcie, jaka to piękna ryba, ludzie. Nazywają go pielęgnicą managuańską, bo ma wzór jak jaguar i bardzo ostre zęby. Muszę uważać, trzymając go. To niesamowite. Nigdy nie widziałem tak dużej pielęgnicy managuańskiej. To tylko pokazuje, że tutaj na dole może być dosłownie wszystko. W tym momencie została już tylko jedna duża ryba na głębokim końcu i była to jak dotąd największa z nich. To kolejny duża miastuga, panowie. Prosto do siatki, zbyt łatwe. Ta jest o wiele większa niż tamta i w rzeczywistości jest dużo rzadsza. To ozdobna miastuga z pięknymi żółto-zielonymi wzorami. Nigdy nie widziałem tak dużego. Nie wiedziałem, że to możliwe. Świetne znalezisko. Potem przyjrzałem się bliżej głębszej części i udało mi się znaleźć jeszcze kilka ryb. O, coś tutaj widzę. Co to jest? O, to mała niszczuka. Ta ryba jest mniejsza od innych, ale równie fajna. To mała niszczuka. Pewnego dnia urośnie, ale teraz to tylko dziecko. To dowód, że te ogromne ryby rozmnażają się w tym tunelu. Więc będziemy musieli uważać nie tylko na duże, ale też na małe. O, widziałeś to? Coś właśnie wpłynęło do tej szczeliny na dole. Trochę boję się tam włożyć rękę. Mam nadzieję, że to, co tam weszło, mnie nie ugryzie. Może to coś fajnego. Zaczynamy. A jeśli po drugiej stronie jest aligator? Naprawdę mi się to nie podoba. O Boże, coś poczułem. Dobra. Coś tam jest na dole. O, czuję to. Co to jest? Chyba to mam. O rany. Niemożliwe. To mały zbrojnik. To jest naprawdę super. To nie jest zwykły zbrojnik. To zielony fantomowy zbrojnik. Znacznie rzadszy niż zwykły. Nie mogę uwierzyć, że wsadziłem tam rękę, ale zdecydowanie było warto. O, widzę tu coś jeszcze. Niemożliwe. Spójrz na to. To młody błazenek. Kilka już złapaliśmy w filmie, więc są dość powszechne, ale nadal bardzo fajne.
Myślę, że złapaliśmy już wszystkie ryby z tego głębokiego końca. Złapaliśmy dużo ogromnych ryb, w tym miastugi i sumy żyrafie, ale wciąż mamy cały tunel do zbadania. Jednak ponieważ znaleźliśmy tu tyle ryb, zamierzam zostawić pułapkę na ryby i zostawimy ją tutaj na noc. W ten sposób, miejmy nadzieję, zwabimy jeszcze więcej ogromnych ryb zapachem naszej przynęty. Po ustawieniu pułapki poszedłem dalej tunelem i od razu zauważyłem kolejne zwierzę. O rany, patrzcie, ryba. Co to? No dalej, wskakuj do siatki. Mamy go. Niemożliwe. Myślę, że to bąblowiec. Te ryby są bardzo rzadkie. Nigdy ich nie łapiemy. Pewnego dnia osiągnie ogromne rozmiary, nawet 6 stóp długości. Niesamowite, że znaleźliśmy go w tunelu. To zaczyna być straszne, chłopaki. Nie wiem, co czeka na końcu tunelu. Nigdy nie dotarliśmy do końca, bo napotykaliśmy aligatory. O mój Boże! O Boże, uciekaj, uciekaj! Ale ten film jest inny. Postaramy się naprawdę przejść cały tunel i kto wie, co znajdziemy. Więc idźmy dalej. O mój Boże, patrz, tam jest ogromny niebieski rak. Nie, on próbuje uciec. Mam go, spójrz, jest ogromny. Au, au, o mój Boże! O mój Boże, to boli tak bardzo, ludzie. O rany, to nie jest zbyt miłe. Jednej rzeczy wam nie powiedziałem o tym tunelu. Jest on pełen niebieskich raków. Mam nadzieję, że złapiemy ich sporo w naszej pułapce na ryby, ale to naprawdę dobry znak, że wciąż są w tunelu. Czy tylko mi się wydaje, czy ten tunel robi się coraz krótszy? Nie mogę się już wyprostować, ale to mnie nie zatrzymało, więc zacząłem się czołgać i znalazłem kolejne zwierzę. Co to u licha jest? O rany. To jest takie straszne. Nic nie widzę. Co jest? Tu jest jakiś ogromny węgorz. To coś jest takie duże. Chwila, słuchajcie. Wydaje mi się, że to nie jest węgorz. To znacznie rzadsze. Zobaczcie. Ma małe nóżki ułatwiające poruszanie. W rzeczywistości nazywają się amfiuma i nie są rybami. Są to płazy, mimo że żyją wyłącznie w środowisku wodnym. Są niezwykle rzadkie. To największa, jaką widziałem. Jest bardzo śliska, więc włożymy ją do pojemnika i ruszamy dalej. Kto wie, co jeszcze znajdziemy? O rany, wydaje mi się, że widzę tam kilka aksolotli. To niesamowite. Wiedziałem, że były w pierwszym tunelu, ale nie wiedziałem, że tutaj też. Sprawdźmy, czy je złapiemy. Tu jeden, tu drugi. O rany, to jest niesamowite. Nie spodziewałem się znaleźć ich w tym tunelu, ale bardzo się cieszę. Chyba to oznacza, że musimy mieć oczy szeroko otwarte na wypadek, gdyby było ich więcej. Potem szedłem coraz głębiej w tunel i coraz trudniej było znaleźć zwierzęta. To naprawdę niedobrze, słuchajcie. Ten tunel robi się bardzo wąski i coraz trudniej oddychać, bo zaczyna nam brakować tlenu. Wiem, że jeśli pójdziemy dalej, na pewno znajdziemy coś szalonego. Więc poszedłem dalej w głąb tunelu, kiedy nagle natknąłem się na kolejnego węża. Jestem prawie pewien, że to wąż wodny i nie jest jadowity. Mam tylko nadzieję, że mnie nie ugryzie. Mamy to. Mamy go! To szalone ludzie. Drugi wąż w tym filmie. Myślę, że to ten sam gatunek co pierwszy, tylko trochę większy. O rany, patrzy na mnie. Dobra.
Co to było? Brzmiało jak aligator i on zaraz mnie ugryzie. To niedobrze. To pewnie ten sam co kilka lat temu, tylko teraz większy. Musimy stąd wyjść. Nie wiem, czemu wciąż trzymam tego węża, ale zabieram go ze sobą. O Boże, idzie w naszą stronę. Idź!
O Boże!
Cóż, chociaż nie mogliśmy zbadać całego tunelu, bo inaczej zostalibyśmy zjedzeni przez aligatora, to wciąż mamy tę pułapkę na ryby, którą umieściliśmy na głębokim końcu i już widzę w środku ryby. Zmierzamy do czwartego, ostatniego ukrytego tunelu w tym filmie, znanego z obecności śmiercionośnych ryb. Zamierzam wypuścić tego węża. Jeśli pamiętacie, jakiś czas temu badaliśmy ten tunel z nadzieją na znalezienie szkaradnicy, która jest najbardziej jadowitą rybą na świecie. I rzeczywiście, złapaliśmy jedną w tamtym filmie. Później jednak pojawiły się liczne informacje o ukłuciach przez szkaradnicę w tunelu, co świadczy, że wciąż jest ich tam sporo. Chcę wejść i złapać wszystkie szkaradnice, by nikt już nie został ukłuty. Zacząłem poszukiwania i powoli wchodziłem głębiej w tunel, uważając, by nie nadepnąć na szkaradnicę. I w końcu natknąłem się na pierwsze zwierzę. Och, co to było? Właśnie coś zobaczyłem. Niemożliwe. Spójrzcie na to, ludzie. Pierwsze znalezisko w tym tunelu to się nazywa mono. Takie stworzenia są bardzo rzadkie. Ciekawostka o tych stworzeniach jest taka, że mogą żyć zarówno w wodzie słonej, jak i słodkiej. To naprawdę świetne znalezisko. Wkładamy je do pojemnika i idziemy dalej. O, kolejna ryba. Spójrz, co to? O rany. To chyba kolejny błazenek, ale ten jest znacznie większy od innych. I jak możecie zauważyć po wszystkich jego plamkach, to jest królewski błazenek. To naprawdę niesamowite znalezisko. Może powinniśmy stąd odejść. Nie wiem, co to jest, ale nie brzmi jak aligator, tylko jak dinozaur. W co my się pakujemy? Dobra, chyba idźmy dalej i zobaczymy. Chyba widzę kolejną rybę. Spójrzcie na to. Wygląda na kolejnego włócznika. O, ale ten jest inny. O, to żaba. Dobra, to nie dinozaur, to dobrze. Ale złapaliśmy tego gościa, który według mnie jest brązowym włócznikiem. Jest trochę jak błazenek, ale bez kropek. To jest naprawdę fajne. Gdy wszedłem głębiej do tunelu, natknąłem się na ślady zwierząt, co oznacza, że nie ma tu tylko żab, ale coś znacznie większego. Wow, patrzcie chłopaki, w tunelu jest kolejny tunel. Jeśli pamiętacie, w pierwszym filmie weszliśmy tu i znaleźliśmy dziwne zwierzęta. Zobaczmy, co tym razem znajdziemy. O, jest tu tyle pająków. To nie jest dobry pomysł. O mój Boże. Dobra, widzę tu trochę wody. Proszę, oby tu nie było aligatora. Ło, co to jest? Jest tu ogromny zbrojnik albinos. Nawet nie wiem, czy on żyje. Nie rusza się. Chyba po prostu go złapię. O, on żyje. Rusza się. O rany, spójrz na to. Właśnie złapaliśmy tutaj ogromnego zbrojnika albinosa. Nie mogę w to uwierzyć. Dobra.
I co teraz? Nie mogę wyjść. Chyba ugryzło mnie tam z 20 pająków, ale było warto, bo złapaliśmy ogromnego zbrojnika albinosa. Ale teraz czas wejść głębiej do tunelu. O, widzę kolejną rybę. Spójrzcie na to. Co to jest, chłopaki? O, niemożliwe. Myślę, że to strzelczyk. Słyną z wypluwania wody z pyska, by zrzucać owady z drzew. Nie łapiemy tych ryb zbyt często, więc znalezienie jednej w tym tunelu to coś niesamowitego. Zaraz potem zauważyłem coś w piasku, co wyglądało jak kamień. Po dokładniejszym przyjrzeniu się zauważyłem, że to ryba, której szukaliśmy. To chyba szkaradnica. Naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Naprawdę jedną znaleźliśmy. Prawie na niego nadepnąłem, ale zauważyliśmy go w ostatniej chwili. Dobra, musimy być teraz bardzo ostrożni, podnosząc go. Jeden zły ruch i mogę wylądować w szpitalu. Spójrzcie na ten kolec na jego grzbiecie, wystający ponad wodę. Właśnie na to byś nadepnął i to właśnie wstrzyknęłoby ci jad. Więc nie chcemy tego dotykać. O rany. Trzęsę się teraz. Serio, to jest absolutnie szalone. Na świecie występuje kilka gatunków szkaradnic. Na szczęście ten nie jest najgroźniejszy. Nadal jest bardzo jadowity. Oto pierwsza szkaradnica w filmie. Przed nami jeszcze długa droga do końca tunelu. Kto wie, ile ich jeszcze znajdziemy? Jeśli dopisze nam szczęście, trafimy na rzadszą i bardziej jadowitą pomarańczową. Szedłem dalej. To, co znalazłem dalej, było niespodziewane. Niemożliwe. Czy to skoczek mułowy? Słuchajcie, nie spodziewałem się znaleźć czegoś takiego w tym tunelu. Nie miałem pojęcia, że tu są, ale to ma idealny sens. Przy całym tym błocie to jest dla niego idealne środowisko. Ale ten gość wraca z nami do domu. Chociaż błotnista woda sprzyja skoczkom, znacznie utrudnia znajdowanie zwierząt. Więc zacząłem łapać na chybił trafił i w końcu coś złapałem. Spójrzcie na to, chłopaki. To chyba mała ryba duch. Jeszcze takiej dziś nie złapaliśmy, ale to jedna z moich ulubionych ryb. Au! A, zapomniałem też wspomnieć, że one są elektryczne. Więc on dosłownie mnie teraz razi prądem. Dobra, to boli, to boli. Włóżmy go do pojemnika. Patrzcie, chłopaki, mamy kolejną rybę dwudyszną. Ten gość jest trochę mniejszy od pierwszego, którego złapaliśmy, ale nadal bardzo duży. Jak widać, wydaje się, że stracił jedną nogę. Ale nie martwcie się, naprawdę fajny fakt o tych stworzeniach jest taki, że potrafią odrastać im kończyny tak jak aksolotlom. Więc z tym gościem wszystko będzie w porządku. Potem wszystko zaczęło zwalniać i udało mi się znaleźć tylko kilka kolejnych ryb. Gdy zbliżałem się do końca tunelu, to się stało. O rany, patrzcie, są tu jeszcze dwie szkaradnice, w tym jedna pomarańczowa. Niesamowite. Nie wierzę, że jedną znaleźliśmy, ale teraz musimy złapać obie, nie dając się ukłuć. Dobra, spróbuję najpierw złapać tę większą. Nie ukłuj mnie. O rany. Dobra, mamy go. Teraz spróbujmy złapać tę pomarańczową. Są bardziej jadowite, ale ta nie jest duża, więc nie musimy się bardzo martwić. O rany, o nie, jest bardzo żywotny. Dobra, chyba go mamy. Mamy go. O rany.
To niesamowite. Mamy dwie kolejne szkaradnice w kolekcji. W sumie usunęliśmy już trzy z tego tunelu. Miejmy nadzieję, że to zapobiegnie kolejnym atakom w przyszłości. Ale teraz, kiedy w pełni zbadaliśmy tunel, czas sprawdzić nasze dwie pułapki na ryby, które ustawiliśmy wcześniej w filmie, w tym naszą pułapkę na aksolotla. Najpierw włożę te stworzenia do pojemnika, zanim mnie ukłują. Wszedłem do pierwszego tunelu, żeby sprawdzić pułapkę na ryby, z nadzieją, że złapię więcej ogromnych ryb. Ale gdy się zbliżyłem, zdałem sobie sprawę, że jest ogromny problem. O rany, ludzie! Chyba właśnie widziałem wielkiego żółwia jaszczurowatego obok pułapki na ryby. Złapaliśmy dużo ryb, ale nie damy rady ich wyciągnąć bez ataku tego żółwia. Wszedłem do wody i ostrożnie próbowałem go usunąć, by mnie nie ugryzł. Chyba właśnie dotknąłem go stopą. O nie, chyba się udało, chłopaki. Sieć jest bardzo ciężka. O tak, mamy tu ogromnego żółwia jaszczurowatego. O rany. Dobra, on nie jest zadowolony. Ten gość jest taki silny. Spójrzcie tylko na rozmiar jego pazurów. To dosłownie żywy dinozaur. Może odgryźć palec, więc włóżmy go ostrożnie do pojemnika. Teraz, gdy udało nam się usunąć żółwia jaszczurowatego, poszedłem wyciągnąć pułapkę na ryby, kiedy nagle zauważyłem coś szalonego. O nie, żartujesz? Wydaje mi się, że widziałem kolejnego żółwia jaszczurowatego, tym razem znacznie większego. Słuchajcie, chyba mamy tu całą rodzinę. To nie jest dobre.
O rany, Bobby, on jest tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
O, mam go, mam go, o rany. Spójrzcie na to, ludzie. Złapałem go rękami. Było strasznie, bo jest naprawdę duży. Heleno, prawie cię ugryzł. O rany, prawie złapał cię za stopę. Syczy i jest bardzo zły. Dobra. Jak widzicie, te stworzenia mają długie szyje i właśnie próbuje się owinąć, by mnie ugryźć. Aby uniknąć ugryzienia, wystarczy trzymać je z tyłu skorupy w ten sposób. Wiem, że na pewno nie chcecie chwytać ich za ogon, bo to naprawdę je boli, ale to jest szalone. Naprawdę. Mamy dwa duże żółwie jaszczurowate. Wypuszczę je, a potem sprawdzę pułapkę na ryby. Kiedy ją podniosłem, zauważyłem mnóstwo ryb w środku. Złapaliśmy tyle ryb. O rany. Spójrzcie, chłopaki, to chyba duża pielęgnica perłowa. Jest piękna. Do wiadra z nią. Kolejna duża ryba. Piękna pielęgnica pawiooka. Zwróćcie uwagę na jej niesamowity pomarańczowy kolor. Co to jest do diabła? O rany, złapaliśmy coś szalonego, chłopaki. Nie mam pojęcia, co to jest. Spójrzcie na to, chłopaki. Wygląda na suma, ale nie sądzę, byśmy kiedyś coś takiego złapali. Jeśli wiecie, co to jest, napiszcie w komentarzach, ale na pewno go zatrzymujemy. O, mamy kolejną tajemniczą rybę. Spójrzcie na to. Wyglądało to jak mały kosmita. Początkowo go nie zauważyłem, bo przypominał patyczek, a to była ryba. Mamy kolejnego słonionosa. Są niesamowite. Tu chyba mały karp. Niemożliwe. Wygląda na to, że mamy też aksolotla.
To świetnie, chłopaki. To wszystko w temacie pierwszej pułapki na ryby. Złapaliśmy wiele niesamowitych ryb, ale teraz czas sprawdzić pułapkę w tunelu z aksolotlami. Zobaczymy, ile ich złapaliśmy. Podnosząc pułapkę, zauważyłem, że była bardzo ciężka i pełna aksolotli. Słuchajcie, złapaliśmy ich tak dużo. Nigdy nie widziałem tylu aksolotli naraz i nie wiem, od czego zacząć. Spójrzcie na to. Wyciągamy je garściami, jedna za drugą. Mamy tu większe osobniki, mamy też mniejsze. Każdego, którego złapiemy, wrzucamy do wiadra. Zobaczcie, kolejne 3. Myślę, że mamy już 8. O, czekajcie, ale tu nie mamy tylko aksolotli. Spójrzcie na to, zobaczcie, mamy tu małego żółwika. O, chwileczkę. Co to jest? Mamy tu coś dziwnego. Fuj, wygląda jak węgorz. Wygląda podobnie do tego, co wcześniej nagraliśmy, tylko jest mniejsze. Wrzućmy je do wiadra, zanim ucieknie. O rany! Niemożliwe! Nie tylko złapaliśmy aksolotle, ale też całą masę tych ogromnych salamander. Te stworzenia są ogromne. Wciąż mamy ich mnóstwo w pułapce. Musimy się spieszyć. To szaleństwo, ludzie. Nigdy w życiu nie widziałem tylu aksolotli. Wrzućmy je do wiadra. Tu wciąż jest ich mnóstwo. O rany! O, czekajcie, co to jest? Ludzie, to jakiś rodzaj ryby. Wygląda jak słodkowodny delfin, ale nie jestem pewien. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. Wygląda na to, że mamy jeszcze więcej gigantycznych salamander. Myślę, że w pułapce na ryby jest ich już razem 4. To niesamowite. Fuj, znów pojawiło się to dziwne, małe robakowate coś. Nie mam pojęcia, co to. Wygląda jak kosmita. Fuj, on jest śliski. Chyba widzę kolejnego małego żółwiaka. Spójrz, o rany. Jest taki uroczy. Co tam, maluszku? Do wiaderka z tobą. Myślę, że zostały nam tylko 2 aksolotle, słuchajcie. Szczerze mówiąc, już się pogubiłem, ale jeśli chcecie policzyć wszystkie złapane w pułapkę, to super. Nadal jestem w szoku. Nie sądziłem, że złapiemy ich tak dużo, ale dziś pokazaliśmy, że w tych ukrytych tunelach żyje wiele niezwykłych zwierząt. A jeśli chcecie zobaczyć drugą część, wystarczy, że zostawicie lajka i zasubskrybujecie poniżej. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!